Dzień doberek. Kolejny dzień. Jestem podekscytowany, że się zaczął. Amelie, are you excited about new day coming?
Amazing. Woo!
Jedyne, o czym myślę, to żeby... To o tym, że kiedy wrócę z pracy, to żeby się zdrzemnąć. I tak to życie leci, prawda? Nawet nie mam dobrze czasu, żeby teraz wszystko nagrać, bo już praktycznie jesteśmy spóźnieni. Także, także
Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud. Chciałbym wam nagrać i pokazać dokładnie, na czym polega moja praca i jak to wygląda od wewnątrz, ale wątpię, żeby właściciel był z tego zadowolony. Po pierwsze, że nagrywam, a nie pracuję, to jest jedna sprawa, a drugie, że nie wiem, czy chciałby dzielić się tym, że tym jak wygląda jego, jego firma. No ale ci, co nie wiedzą, to ogólnie pracuję z, z Amelie razem w takiej małej firmie online, która sprzedaje głównie na eBayu i na Amazonie. What we selling? Curtains? A, pościele i zasłona.
Bedding.
Więc nasza praca polega na tym, znaczy moja głównie to um, zbieranie zamówień z półek i um, przynoszenie je na stół, w którym te zamówienia są pakowane przez tego właśnie właściciela i on wysyła je i później przyjeżdża dwa razy dziennie o pierwszej i o, o, o czwartej trzydzieści Royal Mail, czyli taka poczta brytyjska, żeby odebrać te paczki e, i wysyłać je do klientów. Więc w skrócie na tym to polega. Amelie zajmuje się obsługą klienta, więc głównie jest na komputerze, chociaż czasem jak przyjeżdża dostawa, to pomaga nam to wszystko rozpakować i sprawdzić, czy wszystko się zgadza i tym podobne. Więc, e, więc czasem ja też jestem w biurze, żeby sprawdzić faktury i takie tam, ale to zwykle to, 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 to bardzo krótko trwa. Więc ogólnie wydawać by się mogło, że praca nie jest zbyt ciężka, bo to jest mała firma, ale też jest nas tylko piątka, więc jak przychodzi, tak jak dzisiaj, pięć palet, <laughs> pięć palet z dostawą i cały dzień też są, my jesteśmy zamknięci w sobotę i w niedzielę, więc zamówienia z soboty i niedzieli są robione w poniedziałek, więc poniedziałek jest zawsze taki naj, naj, najbardziej ruchliwy. No, trzeba zrobić i zamówienia, i dodatkowo jeszcze dostawy. Często przychodzą, przyjeżdżają w poniedziałek. Więc dzisiaj był bardzo ciężki dzień. Zwykle oceniam, czy dzień był ciężki po tym, czy jak usiądę do samochodu, żeby wrócić, to czy jestem w stanie z niego wstać później bez ym, strzelania mi w kościach. No więc ogólnie jako praca zwykła, takiego zwykłego robola na magazynie, no to pff, jest okej. Na pewno lepiej, znaczy na pewno, wydaje mi się, że lepiej niż w takim Amazonie czy tym podobnym. Tym bardziej, że tutaj mam dychę na godzinę, więc to jest, to są nawet dobre zarobki jak na tego typu pracę.
Pracuję od poniedziałku do piątku, ósma trzydzieści, od ósmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści, więc e, zawsze po pracy można coś zrobić. Znaczy teraz nic nie można, bo po pracy można jedynie wpaść w depresję, kiedy e, wcześniej był mróz, a teraz cały dzień pada. Akurat teraz przestało, ale e, no ogólnie jest szaro, buro i ponuro. Więc ogólnie jest praca spoko, tylko ten właściciel jest taki wkurzający. Nie wiem, jak oglądaliście The Office, e, czyli biuro e, po polsku, taki serial e, komediowy. Jest wersja angielska i, i wersja amerykańska, co o ameryka, amerykańskim mówię, ze Steve'em Carellem. E, to właśnie Michael, czyli grany przez Steve'a, e, grana przez Steve'a postać, ona jest właśnie jak ten właściciel, jest taka, myśli, że jest zabawny, jest strasznie irytujący i non-stop ci przeszkadza w pracy. Więc praktycznie przez niego nie jestem w stanie zrobić to, co powinienem zrobić, a później on oczekuje, że to powinno być już zrobione, wiecie, to jest taki, taki, um, jakby to powiedzieć, pain in the ass. To jest tego typu człowiek, który ciągle powtarza ten sam żart. Tak jak e, dzisiaj powtarzał, że próbował powiedzieć moje imię i nazwisko i mówił je w dziesięć różnych innych możliwości. Piotr Pinkowski, Pizwikowski, Piorowski, Wiskowski i cały czas chodził za mną i, i próbował to powiedzieć i się śmiał. Później jak już się przestałem się śmiać z tego jego głupiego dowcipu, <laughs> to się pytał, co się dzieje i pytał się później Amelie, czy wszystko jest ze mną okej, bo jakiś taki zły humor mam dzisiaj, no kurwa. <laughs> Jak to się nie, jak to nie zwariować? To jest tylko jedna kropla w morzu. W następnych filmach z pracy przytoczę wam więcej sytuacji, bo o tym można nagrać kolejny serial komediowy, komedi- komediodramat. Bardzo się cieszę, że w końcu nie ma śniegu, dzisiaj jest plus dziesięć stopni, a wcześniej przez parę dni pod rząd było tak minus, około minus pięciu i drzwi nie mogłem otworzyć. <laughs> Albo z zewnątrz nie mogę i musiałem z tyłu tutaj przechodzić do przodu i Amelie musiała czasem mi otwierać, jak dojechaliśmy od drugiej strony. Ale najlepsze było to, że mogłem je otworzyć, ale nie mogłem ich zamknąć, w ogóle się nie zamykały. I taki patent, jeśli ktoś tak ma, bierzecie dwie <laughs> o, dwie torby na śmieci, wiążecie je, trzeba mieć pewność, że są dobrze związane. Wystarczy tu związać jedną i drugą, ale właśnie, bo to jest dobra opcja, jak ktoś z wami jedzie. I drugą Amelie musi trzymać. I ta, tak trzymała pierwszego dnia, tak trzymała, że prawie nie wyleciałem z tego samochodu, bo jak skręcałem, to się otworzyło automatycznie, a ja razem z tym samochodem. I wtedy sobie pomyślałem, Boże, co ja robię z własnym życiem. Samochód mi się nie zamyka. Mróz. Ogólnie polecam Ford Focus, dobry jest, poza tymi drzwiami nie domykającymi się. I najgorsze jest to, że co, tylko moje się nie domykają. Amelie od pasażera wszystko się dobrze zamyka i otwiera, tylko te mi się nie zamykają.
You like our car?
Oh, that's amazing. I love it.
Look on the skin.
Oh, so soft.
Oh.
Ooh.
Oh, wow. You want to come to my place?
Może.
Oh, well? Okay, let's go. Wróciłem, wziąłem prysznic, a teraz mam odgrzewany ramen z wczoraj. A mniam, mniam mamy.
Miam, miam, miam.
Teraz nie wygląda tak imponująco, bo jest odgrzewany. Ale tutaj zobaczcie, jak wygląda wczoraj. A kuku!
A coucou.
Właśnie robimy ramen z Amelie na walentynki. Proszę bardzo. Pani pokaże. To jest, e, ramen to jest japońska zupa znana z anime Naruto, jeśli ktoś nie wie, nie kojarzy. Bardzo polecam. Pisze się tak, się mówi ramen. Tutaj wygląda to oto tak, po zrobieniu. Tak? Jak zrobię, to pokażę, jak nasz wygląda. W sumie to jest proste do zrobienia, jeśli się nie robi na kościach, tylko na ten, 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 ten tylko z warzywami. Więc szybko. Do, do, do tego na, na górę ramenu włożymy, proszę Państwa, tutaj te krewetki. Będzie też ryba. Na razie to się suszy na ręczniku, więc nie wygląda pięknie. E, grzyby pokrojone w takie plastry będą przysmażone z obu stron, będą tak ładnie położone na górze. E, I do tego coś pięknego. Proszę, proszę, o właśnie, w sumie już jest gotowe. Trochę wcześniej. O, żeberka, proszę bardzo. Wyjmę kości z żeberek, zostawię samo mięso i później na górę to położę. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Okej, jedzenie gotowe. Proszę bardzo. Tak oto wygląda ramen.
Mm.
Jajka na pół miękko, grzyby, em, krewetki. Tutaj akurat żeberka jeszcze dodałem. E, ryba, e, to jest ten e, dorsz. Amelie, are you happy?
So happy.
Jemy, tam w środku macie ten um, makaron. Oczywiście Amelie będzie jadła, znaczy ja też e, z tymi. No.
Mm.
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 Pojedzone, popite. Teraz pora zmontować ten filmik i wrzucić go, czyli zaraz się widzimy. Ale zanim to zrobię, pokażę wam, jak wygląda moja tablica z planem tygodnia. Czyli kiedy jeszcze miałem jakąś motywację do robienia czegoś, to kupiłem sobie właśnie taką tablicę z markerami, żeby sobie zapisywać jakieś swoje postanowienia. A jak na razie tutaj mamy plany na tydzień, które wyglądają tak. Poniedziałek, no to praca, jedzenie, sen. To praca już zrobiona, jedzenie zrobione, no to został tylko sen. E, wtorek praca, jedzenie, sen. W środę za to mamy pracę, jedzenie i sen. W czwartek praca, jedzenie, sen. No w międzyczasie wiadomo, tam komputer i takie tam, ale o tym nie zapomnę, to, to, to nie muszę o tym pisać. E, piątek praca, jedzenie, monopolowy, to po zapas alkoholu na weekend.
E, I sen później, a to pewnie późno. Później sobota um, kac, jedzenie i regeneracja. Później niedziela też regeneracja ogólnie po pracy, bo muszę jakoś mi się nogi i ręce zregenerować i muszę się pozbyć całego tego bólu. O, słyszycie? To moje kości. O. E, I w... ostatecznie to wkurzanie się i smutek, że jutro już poniedziałek. To wiadomo. Niedziela wieczór, humor popsuty. Jeszcze tutaj mam takie, takie pamiętaj, żeby nie zapomnieć. No. E, nowe szkło do stołu, bo po prostu w środku nocy od tak nagle zdecydowało stół, znaczy szkło, szkło na stole pękło, tak po prostu, o tak, tak, tak sobie o szóstej rano nam pękło i tyle, muszę kupić nowe. E, ślub Pawła dwudziestego drugiego sierpnia, to nie mogę zapomnieć. E, postanowienia, własny biznes, <laughs> no do tego dojdziemy kiedyś. E, kupno mieszkania, no to tak. E, prawda, na YouTube mam takie pomysły, o, to, to dawno już to napisałem, pewnie nawet nie mogę z tego zetrzeć. E, Brexit, niepodległa Szkocja, angielskie jedzenie po roku w Szkocji, koronawirus w U K. E, takie tematy. E, tutaj, te, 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 prawda, tutaj rachunki e, co miesiąc, bo to ja płacę, a Mili mi później oddaje połowę, więc taka żydowska para z nas. Także tyle. Zabieram się za montaż tego filmu. Jest teraz godzina dziewiętnasta zero sześć u mnie, e, czyli jest dwudziesta zero sześć w Polsce. Zobaczymy, ile czasu zajmie mi zmontowanie i wrzucenie go. Obstawiam jakąś godzinkę, czyli o dziewiątej będzie wrzucony. No, a to są okulary z filtrem światła niebieskiego, które mają pomagać w, w twardym śnie. Nie wiem, mamy dwa tygodnie już. No w sumie wydaje mi się, że lepiej śpię. Chociaż nie wiem, muszę jeszcze dłużej chyba to potestować. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia jutro. Jutro bardzo ekscytujący dzień. Co jutro ma? A, praca, jedzenie, sen. No właśnie. To na razie. Pa, pa.